Witam serdecznie na podcastowym kanale Pole Rozmów, gdzie omawiamy szereg zagadnień związanych z uprawą rzepaku i nie tylko. Nazywam się Artur Kozera i prowadzę dla Was rozmowy z ekspertami i praktykami z branży rolnej, którzy podzielą się z nami swoimi doświadczeniami i wiedzą na temat uprawy rzepaku oraz szeroko pojętej agrotechniki. Naszym celem jest nie tylko przybliżenie technologii uprawy, ale także szerzenie wiedzy na temat działań podejmowanych w zakresie ochrony roślin, minimalizowania strat i zwiększania wydajności uprawy. Naszym dzisiejszym gościem jest Tomasz Szymański, produkt manager do spraw zbóż konwencjonalnych w firmie Saaten-Union. Cześć Tomku.
Witam serdecznie Państwa.
Tomek od siedmiu lat zajmuje się odmianami populacyjnymi zbóż, a konkretnie selekcjonuje dla Państwa te odmiany, które najlepiej sprawdzą się w polskich warunkach środowiskowych. Wszystko, aby zwiększyć poziom plonowania w Państwa gospodarstwach. Tematem dzisiejszego podcastu jest postęp biologiczny w uprawie zbóż i rzepaku. Dlaczego poruszamy ten temat? Odpowiedź jest prosta. W przypadku rzepaku bardzo częstym przedplonem są rośliny zbożowe. Chyba zgodzi się z tym, Tomek.
No oczywiście, najpopularniejszy przedplon w Polsce tak naprawdę dla rzepaku to jest pszenica ozima. A czy tak powinno być? To za chwilę sobie, myślę, wyjaśnimy.
No właśnie. Należy też wspomnieć właściwie, że tak najlepszym przedplonem pod uprawę rzepaku jest groch. No, z grochem mamy troszeczkę problem, ponieważ powierzchnia jego uprawy jest no, niewielka. No ale no właśnie, Tomek, może zacznijmy od tego grochu. Wiem, że Saaten-Union posiada w swojej ofercie odmiany grochu, ale może po kolei. Jak rozpoczęliśmy od powierzchni uprawy, jak twoim zdaniem rozwija się powierzchnia uprawy grochu w Polsce? Czy widzisz szansę na zwiększenie powierzchni uprawy, czy raczej ona będzie stabilna? Jak to wygląda z twojego punktu widzenia?
No na pewno groch siewny jest najlepszą rośliną przedplonową, jeśli chodzi o rzepak ozimy. Z tego względu, że zostawia nam najlepsze stanowisko i spojrzeć też na, jeśli spojrzymy na zbiory, zbiera się go też w odpowiednim momencie, aby przygotować odpowiednio pole pod rzepak. No mamy kilka roślin strączkowych, które są w uprawie w Polsce. Jest to soja, są łubiny, bobik oraz groch. Moim zdaniem odmia- gatunkiem, który najlepiej się rozwija i najlepiej pasuje do całego regionu Polski, tak naprawdę jest groch siewny. I jego rozwój widzimy w kilku ostatnich latach. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku areał tego gatunku wynosił prawie sto dwadzieścia tysięcy hektarów. I jest to wzrost o ponad dwadzieścia tysięcy w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Czyli mamy progres, a jak estymujesz, czy kolejne lata również taki dosyć skokowy przyrost powierzchni uprawy grochu w Polsce będzie możliwy, należy się go spodziewać, czy to oczywiście być może zależy od różnych innych uwarunkowań?
No, to, co oczywiście sprzyja rozwojowi grochu w Polsce, jak i w całej Europie, przede wszystkim jest też żywność wegańska, do której produkcji używa się właśnie czy to grochu, czy bobiku, czy łubinu, a konkretnie białek, które zastępują białka zwierzęce. No na pewno wpływ na rozwój wszystkich strączkowych, ale głównie grochu siewnego, jest podaż nowych odmian. Co roku rejestruje się kilka nowych odmian, a jak wiadomo, nowe odmiany wprowadzają nam postęp biologiczny, który służy rolnikom, producentom w osiąganiu coraz większe, większego zysku ze swojego gospodarstwa.
Czyli ten proces, proces hodowlany i rejestracyjny w Polsce również jest prowadzony, prowadzą to ośrodki coborowskie, tak?
Tak, oczywiście wszystkie, wszystkie nasze bada- odmiany są badane przez Centralny Ośrodek Uprawy Roślin. I, i bardzo się cieszymy tak naprawdę, bo mamy bardzo pozytywne wyniki, jeśli chodzi o plon.
A i właśnie, mówisz o rejestracjach, czyli generalnie te odmiany rzepaku, przepraszam, grochu, które macie, rzepak zboczenia zawodowe, grochu, które macie w ofercie, są zarejestrowane w Polsce. Może krótko scharakteryzowałbyś te odmiany, które twoim zdaniem, na które twoim zdaniem warto zwrócić uwagę i warto je mieć na polach y, produkcyjnych, a co najważniejsze, żeby były dobrym przedplonem pod rzepak, którym ja z kolei się zajmuję.
No, tak naprawdę mamy dwie nasze główne odmiany, to Astronautę. Jest to jedna ze starszych odmian, jednak ciągle stabilnie plonuje na polu i jej główną cechą, e, dla której, dla której jest wybierana przez rolników, jest równomierność dojrzewania. To powoduje, że e, mamy łatwiejszy zbiór i po prostu e, nasiona nam się nie osypują, przez co ten plon jest większy w stosunku do pozostałych odmian. Drugim problemem, jaki, z jakim producent mierzy się na polu, jest przede wszystkim wyleganie grochu. I tutaj odpowiedzią na to jest odmiana Ostinato, która jest najsztywniejszą odmianą w krajowym rejestrze.
Czyli obie, rozumiem, w waszej ofercie się znajdują i jeżeli nasi słuchacze chcieliby sprawdzić, jak one się zachowują na polach produkcyjnych, to mogą kontaktować się ze swoimi dostawcami materiału siewnego, czyli firmami dystrybucyjnymi i obie odmiany będą tam dostępne. A jeżeli chodzi o generalnie groch, czy Aktualnie te odmiany, które są w ofercie Saaten-Union, one są odmianami, które będą adaptowały się do warunków uprawy właściwie w całym kraju, czy raczej w uprawie grochu musimy mówić, czy powinniśmy mówić o rejonizacji?
No myślę, że właśnie jeśli mówimy o grochu siewnym, no to jest to e, gatunek, który sprawdzi się e, w większości regionach naszego kraju, w przeciwieństwie na przykład do bobiku, bo bobik potrzebuje już naprawdę bardzo dobrego stanowiska i dużej ilości wody.
No właśnie.
No groch e, najlepiej jak jest uprawiany na glebach trzeciej, ale również na czwartej klasy przy odpowiednim, przy odpowiednich opadach e, spokojnie można zbierać od czterech do nawet pięciu ton. Co jest ciekawostką i myślę, że e, <clears throat> tematem na e, całego, do całego odcinka podcastu jest groch ozimy, który również posiadamy w swojej ofercie.
No właśnie, to myślę, jak ująłeś to trafnie, na pewno będę chciał Ciebie zaprosić i o grochu ozimym porozmawiamy sobie troszeczkę e, później. Ale kończąc temat może grochu w tej chwili. Groch, no tak słuchając Ciebie, to jest podwójna korzyść. Pierwsza korzyść oczywiście to zastosowanie, wykorzystanie gospodarcze tego grochu w różnych celach, ale druga korzyść to jest korzyść z kolei, która jest dla mnie ważna, to jest idealne stanowisko pod uprawę rzepaku. No ale dobra, no skończmy temat grochu, przejdźmy teraz do kolejnej, kolejnej rośliny, do kolejnego gatunku przedplonowego pod rzepak. To jest na pewno jęczmień ozimy. No niestety obserwujemy, że zmienia się nam klimat, pojawia się presja patogenów, uprawa właściwie jęczmienia staje się coraz trudniejsza. Dużym zagrożeniem są choroby wirusowe. Zresztą to nie jest tylko przypadek jęczmienia, ale również rzepaku. Na plantacjach właśnie jęczmienia pojawia się, pojawiają się choroby wirusowe. Czy to będzie żółta karłowatość jęczmienia, czy żółta mozaika jęczmienia. Tomek, co na to hodowla? Mamy progres w tym temacie? Co się dzieje?
No tak naprawdę e, cały rozwój hodowlany jest jednym z etapów postępu biologicznego, który y, tak naprawdę w tym momencie prowadzi nam do rozwoju rolnictwa. E, w poprzednich latach, czyli e, na początku e, poprzedniego wieku, mieliśmy do czynienia z rewolucją w rolnictwie, która polegała na postępie mechanicznym i chemizacyjnym. Teraz na pewno mamy ten postęp biologiczny i tylko dzięki temu możemy zwiększyć poziom e, plonowania. Oczywiście poziom plonowania też jest ograniczany, tak jak mówiłeś, przez różne czynniki, przez zmiany klimatu, czy też przez rozwój nowych chorób. Kiedyś tak naprawdę rdza żółta, która e, dosyć powszechnie atakuje już nam zboża, w ogóle nie pojawiała się w Polsce. Była to choroba e, tych krajów ba- basenu śródziemnomorskiego. A teraz E, posuwa się e, ku północy i już ją obserwujemy na e, naszych e, polach.
Czyli generalnie wszystko to jest wina klimatu. Zresztą obserwujemy to na polach produkcyjnych zarówno zbóż i rzepaku, że mamy coraz większy problem z różnymi zagrożeniami. Pojawiają się choroby wirusowe, tak jak wspomnieliśmy tutaj, ale wcześniej, wcześniej oczywiście też szereg różnych chorób, chorób grzybowych. Jak dalej byśmy mogli ten temat jęczmienia rozwinąć? Co by było tym takim ciekawym elementem, który spowodowałby, żebyśmy no, zachęcili jednak plantatorów, żeby zwrócili uwagę na ten jęczmień ozimy? Jak wygląda ten postęp hodowlany? Co się nowego na rynku pojawiło w ostatnich latach?
No myślę, że producenci powoli się przekonują do jęczmienia ozimego, bo w tym momencie areał rośnie od dwa tysiące czternastego roku, gdzie było sto pięćdziesiąt tysięcy hektarów,
No właśnie, pamiętam te czasy, to było dosyć, dosyć no niewiele stosunkowo wtedy.
a teraz mamy ponad trzysta tysięcy hektarów. Wcześniej Polska była podzielona generalnie na zachód od Wisły jęczmień ozimy był uprawiany, na wschód nie. Z, z czym to było związane? Przede wszystkim z zimotrwałością tego gatunku. Teraz mamy nowe odmiany o poprawionej zimotrwałości i tak jak mówiłeś, dochodzą te nowe odporności, które zyskaliśmy. Przede wszystkim odporności na żółtą karłowatość jęczmienia, którą, y, tą odporność mamy już nawet wprowadzoną w jednej, w jednym naszej odmianie, która, y, którą można zakupić y, na polskim rynku. Jest to odmiana Paradise. A jeśli mówimy o łagodnej mozaice jęczmienia czy żółtej mozaice jęczmienia, są to choroby odglebowe związane z płodozmianem. I przez to, że ten areał nam się zwiększa, to na pewno należałoby wybierać te odmiany, które posiadają te odporności. Ponieważ jeśli wybierzemy odmiany bez tych odporności, może, mo-, może dochodzić do nekroz i wypadnięć na polu. Tak naprawdę część tych objawów jest też mylona z żółtą karłowatością jęczmienia, która jest przenoszona przez mszyce, zwłaszcza do infekcji dochodzi w tych ciepłych okresach jesiennych. Jako ciekawostkę tylko powiem, u naszych zachodnich sąsiadów, czyli w Niemczech, odmiany, które nie posiadają odporności na żółtą mozaikę jęczmienia i łagodną mozaikę jęczmienia, w ogóle nie wchodzą do obrotu na krajowym rynku. Dlatego też większość odmian Saaten-Union posiada te odporności, e, zarówno na łagodną, jak i żółtą mozaikę jęczmienia, a takim fenomenem jest odmiana S U Midnight, która posiada e, odporności na wszystkie nam znane typy.
tej, tych chorób.
Generalnie jeżeli chodzi o jęczmień ozimy, również jeżeli chodzi o waszą ofertę firmy Saaten-Union, to są odmiany, które są zarejestrowane wszystkie w Polsce przez Coboru w większości, rozumiem, nie?
Tak, oczywiście. No, większość odmian jest przebadanych, czy to na polach produkcyjnych, czy na poletkach doświadczalnych.
Mm, a jeszcze inne typy, jeżeli chodzi o odmiany jęczmienia, coś jeszcze mógłbyś zaproponować? Czy ten S U Midnight w tej chwili jest takim wiodącą odmianą, jeżeli chodzi o ofertę?
No, S U Midnight na pewno jest naszą nowością. No, ona się wyróżnia oprócz tych odporności bardzo dużą odpornością na wyleganie i zimotrwałością yy, pięć według Coboru.
A no właśnie, zimotrwałość to jest, myślę, w polskich warunkach taki parametr, który trzeba mieć gdzieś z tyłu głowy. Ja wiem, że wiele osób powie, że ostatni raz zima była w dwa tysiące szesnastym roku, ale nie wiemy, co będzie w bieżącym roku.
Ale firma Rapool też sobie chyba doskonale z tego zdaje sprawę, bo większość waszych odmian posiada ten wysoki poziom zimotrwałości.
No oczywiście. Ta no, zimotrwałość no, w, na naszej szerokości geograficznej jest tym czynnikiem, że tak powiem, nadrzędnym, który w hodowli zawsze jest uwzględniany. Tak samo jest to w przypadku hodowli Saaten-Union czy Rapool, a potem dochodzi do tego cały pakiet różnych cech pro, prozdrowotnych.
Nie, nie zapominajmy również, że jęczmień ozimy również może być doskonałym przedplonem dla rzepaku, ponieważ on, schodząc nam z pola w takich nawet skrajnych latach, koniec czerwca, a w normalnych latach e, pierwsza dekada lipca, powoduje to, że mamy bardzo dużo czasu na przygotowanie tego pola pod rzepak.
No dobrze. No,
A zeszły rok też pokazuje, że niektórzy producenci e, wysiewają rzepak już w połowie sierpnia i nie są to jednostkowe sytuacje.
bywa tak. Tak, bywa tak. Zresztą, Tomek, nie bez kozery tu się spotkaliśmy i rozmawiamy akurat o grochu, jęczmieniu i za chwilę przejdziemy do pszenicy, bo jak wspomniałeś, to są rośliny, gatunki, które są świetnym przedplonem dla rzepaku, no, którym głównie się zajmuję. No właśnie. Pszenica oczywiście, bo do niej teraz chciałbym wrócić, jest właściwie najważniejszym przedplonem i on, jej absolutnie w przypadku mówienia o roślinach przedplonowych dla rzepaku nie możemy, nie możemy pominąć. Oczywiście w przypadku, w przypadku uprawy pszenicy ten areał też jest dosyć znaczny. Hodowla zapewne, o czym za chwilę nam tu powiesz, proponuje całe spektrum różnych odmian, stabilnych odmian, ale ja tutaj chciałbym trochę zaczepić cię o takie ciekawe rzeczy związane z różnymi odpornościami, bo no te odporności w naszych warunkach klimatycznych są coraz istotniejsze, bo klimat się zmienia, presja ze strony chorób czy szkodników jest duża.
E, bardzo dużo się mówi o odpornościach na choroby grzybowe, wirusowe. W przypadku pszenic, y, wiem, e, też, iż pojawiła się, pojawiły się nowe, ciekawe rozwiązania, a szczególnie interesuje mnie taki gen S M jeden może na początek, który odpowiada za odporność, tolerancję na pryszczarka pszenicznego. No właśnie, cio-, coś, coś więcej w przypadku tego genu odporności mógłbyś mi i naszym słuchaczom, y, powiedzieć?
No na pewno gen S M jeden jest, y, bardzo ciekawym i dosyć nowym genem, który posiadamy, e, w swoich, y, kreacjach, naszych nowych odmianach. I tak jak mówiłeś, on powoduje odporność lub wyraża właściwości antybiotyczne, które powodują śmierć lub spowolniony rozwój, e, larw pryszczarka zbożowego. A jak wszyscy wiemy, pryszczarek zbożowy jest to, jest to taka mm, muszka, która może spowodować, e, straty w plonie nawet do, e, trzydziestu procent. I co jest też bardzo ważne, rozwija się ona, e, szy-, prędzej, czy jest większa jej, e, fala, zwłaszcza w tych suchych latach.
Znaczy, y, też pytam o, o ten, y, o ten gen S M jeden, dlatego że chociażby w przypadku rzepaku też, y, mamy dosyć dużą presję ze strony różnego rodzaju szkodników, to jest pierwsza rzecz, a druga jest coraz węższa dostępna paleta środków ochrony roślin, którymi możemy je zwalczać. Oczywiście też są prowadzone, prowadzone prace hodowlane w kierunku, no, wyselekcjonowania linii do krzyżowań, czy później w ostateczności odmian, które z nich powstaną, no, które będą charakteryzowały się tym, że będą, nie wiem, mniej smaczne, e, czy będą zawierały jakieś takie substancje antyżywieniowe, które nie będą odpowiadały, e, szkodnikom, ale nie będą wpływa-, e, wpływały negatywnie na, e, wpływały negatywnie na jakość technologiczną, e, tego rzepaku, który jest tym jednak głównym, e, głównym surowcem, ku-, który pozyskujemy z uprawy rzepaku. No dobra, może zostawmy te szkodniki. Wiem, że one są groźne, e, i psują nam dosyć mocno życie, ale może teraz, e, jeżeli jesteśmy, e, w temacie pszenicy i w temacie genów, e, wiem też, e, że mm, w tej chwili pojawił się, czy jest właściwie w wielu odmianach, e, firmy Saaten-Union, hodowli Saaten-Union gen P C H jeden, a który jest odpowiedzialny za choroby podstawy, e, źdźbła. E, czy ten temat, e, troszeczkę mógłbyś nam rozjaśnić i co to oznacza, że odmiany charakteryzują się obecnością genu P C H jeden?
No na pewno, e, łamliwość podstawy źdźbła to jedna z najważniejszych chorób pszenicy uprawnej. E, Istnieje ona również w innych zbożach, a powodowana jest przez dwa y, grzyby patogeniczne, których wspólna nazwa y, to Pseudocercosporella. I szczególnie y, te grzyby występują podczas łagodnych zim i chłodnych y, wiosen na roślinach pszenicy, na zewnętrznych podstawach liści. Występują bursztynowe, brązowe plamy, które powodują nam y, nekrozy, które potem wpływają na wylegnięcie się łanu. Co możemy jeszcze powiedzieć? Tak naprawdę znamy dwa geny, które ograniczają te grzyby. Jest to gen P C H jeden oraz P C H dwa. Jednak jak zostały opublikowane badania, tak naprawdę ten gen P C H jeden jest genem bardziej efektywnym. I może przybliżę trochę, jak on w ogóle został wprowadzony do pszenicy ozimej.
No właśnie, bo to jest ciekawe zagadnienie.
Został on z-, z-, zidentyfikowany w Aegilopsis ventricosa i poprzez wkrzyżowanie tych dwóch gatunków, czyli pszenicy uprawnej z tym gatunkiem dzikim, na ten moment mamy odmiany, które posiadają ten gen. I jak sobie spojrzymy na pole, czy na e, odporności, na wyleganie, te odmiany, które posiadają ten gen, na pewno się wyróżniają pod tym aspektem. A w swojej ofercie mamy kilka tych, takich odmian. Przede wszystkim e, jest to nasza e, najnowsza odmiana pszenicy A-klasowej, jest to odmiana e, Palas.
Aha, czyli, czyli ona charakteryzuje się już tą obecnością tego genu P C H jeden. Skoro tutaj wspomniałeś o klasowości pszenic, też myślę, że ten temat warto by było troszeczkę rozwinąć, bo czasami nie wszyscy do końca rozumieją, o co chodzi, a ty jako specjalista w tym temacie mógłbyś trochę to rozszerzyć i naświetlić nam ten temat?
E, no generalnie mamy cztery, cztery klasy jakościowe pszenicy, to klasy elitarne, jakościowe A, chlebowe B oraz klasa paszowa C. Jeśli chodzi o polski rynek, większość rolników decyduje się jednak na te pszenice jakościowe klasy A i są one też najpopularniejsze w uprawie i sprzedaży. Jednak jeśli uprawiamy pszenicę o wyższej jakości, to jest to skorelowane z plonem. Czyli im wyższa jakość, tym ten potencjał plonu jest niższy. Im niższa jakość, tym mamy większy potencjał plonu. Podobną korelację również obserwujemy przy zimotrwałościach. Im wyższa zimotrwałość, to mamy mniejszą, mniejszy potencjał przy mniejszych zimotrwałościach ten potencjał jest większy. Tak naprawdę, jeśli prześledzimy sobie badania porejestrowe coboru, to najwyższy, najwyższy poziom plonowania charakteryzują się pszenice o zimotrwałości trzy i pół i klasy jakościowej B.
A, czyli im, wy-, im wyższa zimotrwałość, to niestety jest to kosztem, e, kosztem plonów uzyskiwanych.
No dokładnie, dlatego też jeśli decydujemy się na czy to y, odmianę pszenicy, czy rzepaku, należy y, posiadać różne odmiany, żeby ten plon średni z gospodarstwa wyszedł nam na przyzwoitym poziomie. Czyli wybierać zarówno odmiany A-klasowe, które dadzą nam jakość, B-klasowe dadzą nam plon, bardziej zimotrwałe, które nam zabezpieczą to pole przed, y, przed mrozem i mniej zimotrwałe, które dadzą nam większy potencjał plonowania.
Czyli spektrum wyboru jest bardzo dużo, duże, czyli każdy z, właściwie z plantatorów może tutaj w zakresie doboru odmian na swoje, na swoje pola no, mieć właściwie pełną gamę różnych możliwych, możliwych rozwiązań. Myślę, że dzisiaj rozmawiając o tych przedplonach, przedplonach dla rzepaku, no powiedzieliśmy o kilku, kilku gatunkach. Wspomnieliśmy o grochu, wspomnieliśmy o jęczmieniu ozimym, wspomnieliśmy również o, o pszenicach, różnych pszenicach, których w waszej ofercie jest sporo. Tak jak tutaj na początku naszej rozmowy wspomniałeś, takim kolejnym etapem i kolejnym, kolejnym podcastem, który wspólnie przygotujemy, będzie podcast dotyczący grochu ozimego. Muszę powiedzieć, że zainteresował mnie ten temat, szczególnie, że w polskich warunkach, jak ktoś mówi o grochu ozimym, to zaraz zapala się czerwona lampka. Ale wiem, bo zresztą pracujemy razem i niejednokrotnie z tobą bywałem na polach, że je-, jest to możliwe, a jeżeli chodzi o ten groch ozimy, naprawdę firma Saaten-Union ma doskonałe, dosko-, doskonałe, doskono-, doskonałe odmiany. Myślę, że dzisiaj podziękuję naszemu gościowi, a był mój, nim mój kolega Tomasz Szymański z firmy Saaten-Union, a do kolejnych tematów wrócimy później w kolejnych podcastach. Naszym słuchaczom dziękuję również za uwagę. Zapraszam do śledzenia naszego kanału podcastowego Pole Rozmów. Dziękuję Tobie, Tomku,
Dziękuję bardzo za przyjemną rozmowę.
i do usłyszenia wkrótce.
Do widzenia.
Podcast został zrealizowany w T O K J O B Studio.